Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego marca. Przyjechałem na pasiekę zobaczyć, jak latają te słabiaczki, do których zaglądałem z początkiem marca. To jest ta rodzina, taki, taki średniak, co był. Ładnie latają. Znaczy ładnie jak na tą taką względnie niewielką siłę. Przed chwilą jakaś pszczoła była z pyłkiem. Także ona jest w porządku.
O, tu jest troszkę słabiej. Tu jest troszkę słabiej i może zajrzę, co tu się dzieje, bo, bo może się okazać, że tutaj... Chociaż nie, widzę, że pszczoły z pyłkiem chodzą. Zajrzę tutaj, ale tutaj ewidentnie jest rodzina słabsza. Yy... Takie rodziny miewałem w zeszłym roku i one bardzo ładnie dochodziły do siły, ale oczywiście miodu z nich nie było. Ja... Tak, matka jest tam i czerw jest. To jest rodzinka, która chyba w trzech uliczkach ma tyle pszczół. W tym sezonie ją będę obserwował, no i być może pokazywał. Także też zobaczycie, jak wygląda rozwój takiej rodziny w sezonie, która jest, która ma jakieś tam problemy. Natomiast kto wie, no może przeżyje, może nie przeżyje. To się przekonamy, przekonamy się tak naprawdę w ciągu sezonu.
Te dwie pierwsze rodziny, które przeglądałem. No i to są zdecydowanie lepsze loty. Pszczoły z pyłkiem. Tam też latają z pyłkiem. No tu widzę, że dzięcioły nie odpuszczają. Tu jest świeże coś i tu jest świeże coś. Widzę, że wiosna przyszła, ale nie odpuszczają. Może teraz już odpuszczą, może znajdą już jakieś inne, inne jedzonko. Tu jest moja Wiktoria, czyli moja pszczoła, córka pszczoły komercyjnej. No i też całkiem względnie ładne loty. Akurat teraz przez chwilę mniej latają, jak przyszedłem z kamerą, ale przed chwilą było intensywniej. Jakaś fala nowych pszczół się zaraz pojawi pewnie. I widać, wierzbę noszą, żółty pyłek. Tu jest ta rodzinka. Tu jest ta rodzinka z tych dwóch słabiaczków, ta mocniejsza. Lotów nie ma jakichś za dużych, ale, ale jakieś pojedyncze są. Pszczoły są, bo widzę, że tu na wylotku siedzą.
Także, także one tu sobie jakoś funkcjonują. Na pewno to są pszczoły z tego ula, bo widzę, że siedzą, wyglądają, siedzą na wylotku, pilnują. Także nie są to rabusie. A jak to wygląda sytuacja, ciężko mi powiedzieć. Ja do nich zajrzę za jakiś tydzień, może dwa. Po blisko miesiącu od tamtego przeglądu. Na razie w ogóle nie widzę potrzeby, żeby im przeszkadzać. Kusi mnie do nich zaglądnąć, jak tam się sprawy mają, ale sama moja ciekawość to jest tak naprawdę na tą chwilę chyba za mało, żeby im przeszkadzać. Są dopiero pojedyncze ciepłe dni. Także ważne, żeby pszczołom w czasie tych ciepłych dni nie przeszkadzać, żeby one mogły wykorzystać to na, na loty i zbiory. Dobra, i teraz idę do tej mojej najsłabszej rodzinki tutaj. Co się u nich dzieje, ciężko mi jest powiedzieć. Ja przed chwilą widziałem jakąś pszczołę, która stąd startowała. Chwilę podtrzymamy kamerę. Tam może być nieciekawie, no ale, ale zobaczymy, no może jakiś rabuś był.
To jest tak dla celów, żeby pokazać, jak to wygląda. Ta rodzina jest na dwóch plasterkach w takiej sile, to znaczy w, na dwóch uliczkach. Jest troszkę czerwiu, ten czerw się wygryza, jest troszkę jajek. Tutaj nie wiem, czy będzie, o, zbliżenie na matkę, jest matka. Z, duż, z dość dużym odwłokiem zaczęła czerwić. Mają pierzgę, mają pokarm. Tu jest druga uliczka. Szału nie ma. Natomiast no, biologicznie ta rodzina ma z moich doświadczeń duże szanse przetrwania i tak ją będziemy traktować, żeby miała taką szansę.
No kusi mnie do nich zajrzeć, ale tak jak mówię, no ja przed chwilą widziałem jakąś jedną, mam nadzieję, że coś jeszcze tam wyleci, wleci. No idealnie by było, jakby z pyłkiem się coś pojawiło, no ale, ale tam może być tak, że te pszczółki siedzą w jednej uliczce, jeżeli żyją, albo może już ich nie być. Ciężko mi jest powiedzieć, jak to wygląda. O, coś przylatuje. Jest pszczoła jakaś. No i weszła.
No tak jak mówię, no tu jakieś pojedyncze loty, zupełnie nie mam pojęcia, co się tam dzieje. Eee, być może w następny weekend, jak będzie ciepło, ma nie być tak ciepło, dzisiaj jest chyba coś koło dziewiętnastu do dwudziestu stopni. Przyszły weekend ma być chyba koło czternastu piętnastu, ale jakby było słoneczko, to ja spróbuję yy, tu przyjechać i nagrać te rodzinki, jak po miesiącu wygląda rozwój. Czy te najsilniejsze zaczęły już na przykład coś budować w tych pustych ramkach, które, które im dołożyłem, czy nie. No ale to zobaczymy. Może być jeszcze za wcześnie. To jest tak naprawdę trzydziestego pierwszego marca. Myślę, że koło połowy kwietnia dopiero one zaczną coś tam działać. Dobra. Także jedną pszczołę tylko sfilmowałem. Tu jeszcze taka rzecz, którą chciałem pokazać. Okej. Jak już jestem na tej pasiece, tylko zrobimy oddalenie. Okej. To jest wosk z tych ramek, które ja wycinałem na tym filmie, między innymi z tego pasieczyska. Tegoroczny wosk pozyskany z padłych rodzin. Ja nie wiem, jak w takim oświetleniu widać kolor tego wosku, ale on jest taki żółto intensywnie pomarańczowy. Tak wygląda, e, słuchajcie, wosk e, z moich, z moich ramek bezwęzowych. Ja mam czysty wosk, nie podaję nigdy wosku, który z uli usuwam i przetapiam. Nie widzę potrzeby robić z niego węzy, nie widzę potrzeby w żaden sposób go później, nie wiem, w jakieś paski czy, czy w węzę przerabiać i do uli podawać. I on tak wygląda, słuchajcie. To jest informacja, czy, czy pokazanie tym, którzy tam mają do mnie zastrzeżenia, że moje pszczoły żyją w warunkach niehigienicznych. Słuchajcie, moje pszczoły żyją na takim wosku. Natomiast tutaj mam, ja nie mam takich wosków dużo, ale tu mam jakieś resztki wosku, który został mi z jakiejś, z jakiejś produkcji świeczek, z plastrów, które są przetopione, z plastrów węzowych. No to jest jakaś, tak jak mówię, resztka. Tak, tak ten wosk wygląda. On jest wielokrotnie przegrzewany, przetapiany, podawany pszczołom, znowu przerabiany, znowu przegrzewany, znowu prze, przetapiany. Cholera wie, ile tam jest chemii w tym wosku. I jak położę jeden na drugim, zobaczcie sobie. Tak wygląda różnica. Tak jak mówię, nie wiem jak w takim oświetleniu to będzie widać, bo jest słońce intensywne, nie wiem jak kamera to odda, no ale różnica, różnica jest widoczna gołym okiem. Słuchajcie, to jest wosk węzowy, to jest wosk węzowy, to jest wosk świeżo wytopiony przez pszczoły. Taka jest różnica. Taki wosk mają, taki wosk mają moje pszczoły, taki wosk mają pszczoły tych, którzy trzymają pszczoły na węzie. Tak to wygląda, słuchajcie, taka, taka różnica.
Dobra, dzisiaj nie było nic ciekawego. Króciutki tylko filmik. O, wyleciała pszczoła jakaś, nie, na pewno się nie nagrało, ale z tego ulika najsłabszego wyleciała. Mam nadzieję, że te pszczoły przeżyją. Będziemy śledzić te dwie linie. Linia S L jeden, czyli słabiak jeden i S L dwa, czyli słabiak dwa. Jak tylko przeżyją, będziemy śledzić rozwój tych linii w sezonie, może nawet w przyszłych sezonach. Dobra. To tyle, na razie, cześć.